Państwo, na dzisiejszą uroczystość zaproszenie otrzymał między innymi wicepremier Grzegorz Schetyna, wojewoda. Nie mamy informacji takiej do końca potwierdzonej, czy dotrą na tą uroczystość. Jeśli dotrą w międzyczasie, ja na chwilę przerwę swoje przemówienie i przywitam gości. A póki co witam serdecznie tych, którzy już są z nami. Przyjaciół naszej gminy, tych, którzy pomogli nam w zrealizowaniu tego zadania. Proszę Państwa, witam serdecznie na ziemi pieńskiej, w Pieńsku, posła Rzeczpospolitej, pana Romana Brodniaka. Proszę Państwa, witam serdecznie marszałka województwa dolnośląskiego, pana Piotra Borysa. Szanowni Państwo, witam serdecznie radnych Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, pana Józefa Kozłowskiego i pana Marka Tomale. Witam serdecznie wicestarostę powiatu zgorzeleckiego, pana Kazimierza Szczecha.